Cześć, tutaj ekipa Drop Zone. Dzisiaj rozmawiać będziemy o bardzo drażliwym temacie, dla niektórych, dla niektórych temacie całkowicie oczywistym, o czym się przekonacie, czyli casual versus pros. W naszym hobby, jak wszyscy wiemy, są osoby, którym zależy tylko i wyłącznie na zwycięstwie, wygrywaniu turniejów i masterowaniu swojej armii. Są też osoby, którym zależy po prostu na dobrym spędzeniu czasu, zagraniu swoim ulubionym teamem, wystawieniu go w jak najlepszym, że tak powiem, wydaniu. Dzisiaj goszczę Mateusza Mikołajczyka i Mariusza Esza.
Cześć.
Cześć.
Mateusz oczywiście jest tutaj z ramienia typowego progracza, natomiast Esz będzie bronił casuali w naszym wspaniałym hobby.
Równa walka.
<laughs> No, walka jest dość równa ze względu na to, że zobaczmy, jakie są odsetki ludzi, którym, którym po prostu podobają się figurki albo lore, a którzy po prostu chcą wygrywać. Niezależnie czym. Hmm?
<laughs>
Zgadza się.
No dobrze, dobrze. Czy w takim wypadku jest casualowe granie, a czym jest granie pro-competitive? To może Eszu zacznij. Czym dla ciebie jest tak właściwie granie casualowe w Kill Teama?
Granie casualowe w Kill Teama rozumiem tak jak granie casualowe w gry komputerowe. To znaczy yy, mam wolny wieczór, siadam do, yy, do grania. Nie nastawiam się na min-maxowanie postaci, yy, spędzam ten czas tak jak, yy, tak jak rzeczywiście chcę i podobnie jest w Kill Teamie. Gram yy, teamami, które mi się podobają, czy to pod względem loru, czy to pod względem wyglądu modeli, czy też po prostu feelingu yy, z samej gry. Yy, niekoniecznie nastawiam się na granie najlepszymi zespołami i podążanie za, yy, za metą.
Mhm. W takim wypadku, Mateusz, czym dla ciebie jest granie kompetytywne?
Znaczy to jest typowo sportowe podejście do gry, tak? I to nie jest tak, że my się tym nie bawimy, bo my się bawimy po prostu w ten sposób, tak? Gra się tak, żeby trenować, żeby faktycznie szukać tych min-maxów, żeby grać jak najwydajniej, żeby pokonywać swojego przeciwnika i to jest forma rozrywki, rozrywka przez rywalizację, tak? Bo niektórzy, tak jak Eszu tutaj bawią się po prostu miło spędzając czas i robiąc to w jakiś tam sposób taki, który mu sprawia przyjemność, który niekoniecznie jest sposobem nadwydaj- najwydajniejszym, a dla innych graczy, tak jak ja, no to jest ekwiwalent marnowania czasu, bo od tego mamy jakieś tam inne hobby, czyli ja na przykład właśnie jak chcę sobie tak casualowo pograć, to odpalam jakiegoś er pe gie na playce, coś w tym stylu. Natomiast jeżeli chodzi o Kill Teama i ogólnie granie w figurki, to jest dla mnie właśnie ekwiwalent jakiegoś sportowego, sportowej rozrywki, który rozumiem przez rywalizację, tak? Spotykam się ze swoimi kumplami, czy tam po prostu osobami, które spotykam finalnie na jakimś tam turnieju czy w lidze i rywalizujemy. I to jest rozrywka przez rywalizację, ja bym to tak zdefiniował, tak?
Mhm.
Typowo sportowe podejście.
E, czyli de facto to i tak wszystko ma punkt wspólny na turniejach, na które wiadomo, że chodzimy, żeby czy to, żeby pochwalić się armią, czy żeby pograć z innymi graczami, żeby odegrać batalie, czy też operacje specjalne, albo po prostu zwieńczenie naszej ciężkiej pracy, tego, co się nauczyliśmy, naszego doświadczenia. I z tego, co właśnie słyszę, to casuale trochę więcej chyba czasu spędzają na dogrywaniu małych detali, malowaniu, ogarnianiu, budowaniu jakiegoś lora, a gracze kompetytywni typowo na ćwiczeniu matchupów, patrzeniu, co jest opłacalne, co jest nieopłacalne i tak dalej, i właśnie minimaksowaniu, jeśli dobrze zrozumiałem. To będzie taka prawdopodobnie główna różnica. Czy są jeszcze jakieś różnice między waszymi podejściami? Może ty, Mateusz, zacznij. Jak myślisz, czego na pewno gracze, <laughs> oprócz tego, co powiedziałeś już oczywiście, gracze kompetytywni, na co by nie tracili czasu w stosunku do tego, co robią gracze casualowi?
Znaczy tutaj reguł, znaczy istnieją reguły, nie ma, za, nie ma zasady, tak? Bo ja pamiętam ostatnio moją rozmowę z Amadeuszem z Krakowa, który też jest generalnie <laughs> prosem kill teamowym i jak on się dowiedział ode mnie, że moi gwardziści mają pona- ponadawane <laughs> imiona, to mnie wyśmiał, tak? Bo to jest rzecz, która w środowisku komp się praktycznie nie, nie zdarza. Ale to nie jest prawda, że gracze, którzy grają turniejowo czy ligowo, nie mają tutaj tego zacięcia fluffowego, bo większość osób, które znam, są turbofluffowcami, nawet ci, którzy grają na najwyższym poziomie, choć są też osoby takie jak na przykład Hucu, które w ogóle nie mają nic wspólnego z fluffem i traktują tylko jako szachy w innym wydaniu, tak? I te wszystkie podejścia są prawidłowe, ale jakbym miał wskazać właśnie e, taką e, rzecz, której, na którą zazwyczaj ci gracze turniejowi nie tracą czasu, to jest, tutaj zacytuję na przykład Olgierda Sawickiego z Age of Sigmar z polskiego, powiedział, że przeczytanie fluffu w kodeksie nie wygrywa mu żadnej gry nigdy, <laughs> ale przeczytanie zasad już tak, tak? Więc fluff jest zdecydowanie na ostatnim miejscu dla tych osób. Jeżeli chodzi o wygląd ich armii, też on jest niżej na pewno niż od osób, które właśnie tak się bardzo skupiają nad tym, żeby te armie były super i żeby to ładnie wyglądało, żeby oddawały te właśnie fluff, o którym wcześniej wspominałem. Ale to nie jest na pewno aż tak z tyłu, bo ludzie, nawet ci dobrzy gracze lubią mieć fajne figurki, się nimi pochwalić na turnieju i często też dlatego zlecają na przykład malowanie malarzom, tak.
Mhm. No tak.
Tak.
A ty, Eszu, jak myślisz w takim wypadku? Co jest y, takim clue dla ciebie jako dla gracza typowo casualowego, typowo fluffowca? Co jest bez znaczenia dla ciebie, co, co robią gracze kompetytywni? Oprócz oczywiście tego minimaksowania, y, ciśnięcia na wynik i tak dalej.
No tak, to jest główny ten, tak, gram, gram czymś mi się podoba i jeśli to nie jest w mecie, no to trudno, no ja chcę jakby grać tym, z czym mogę się jakoś zidentyfikować, powiedzmy. Jakby musimy pamiętać, że gracz casualowy z zasady nie będzie miał ograne tak dobrze zespołu. Także z grania casualowego trzeba wynieść trochę inne rzeczy niż koniecznie wygrywanie. Ja się bardziej się nastawiam na to, żeby mój przeciwnik rzeczywiście spędził dobrze czas, bo ja też przychodzę tam spędzić dobrze czas. Także potencjalnie jakieś cofanie ruchów, jakieś wyjaśnienia, przekazywanie przeciwnikowi, że dobrze, zrobisz to, ale pamiętaj, że ja mam jeszcze taki skill. Myślę, że to jakby nie jest częścią y, gry, gry kompetytywnej, tak? Tam się liczy właśnie na błędy przeciwnika po to, żeby je wykorzystać i wygrać. Natomiast oczywiście to też nie jest tak, że gracze kompetytywni to są jacyś straszni ludzie, którzy po prostu od wejścia zaczynają krzyczeć y, na kogoś, tak? Przychodzimy na turnieje i, i gracze casualowi, i gracze kompetytywni y, z nastawieniem i tu, i tu na dobrą zabawę, tylko tak jak Mateusz powiedział, oni się dobrze bawią, jak wygrywają. Ja się dobrze bawię, jak widzę, że z przeciwnikiem się fajnie dogadujemy, jak sobie jeszcze porozmawiamy chwilę o flafie, gdy Mateusz prawdopodobnie jest pod koniec pierwszej rundy.
No jeszcze tutaj warto zaznaczyć, że to nawet, znaczy wygrywanie wiadomo, według mnie każdy lubi wygrywać. Możemy sobie udawać, że nie lubimy wygrywać. To jest raczej stopniowanie tego, jak lubimy, jak bardzo lubimy wygrywać, tak? Jak to jest dla nas ważne. Ale też ja specjalnie nie powiedziałem, że chodzi o wygrywanie graczom komp, tylko chodzi o rywalizację, tak? I dla nas bardzo zasadne jest to, żeby przeciwnik dawał z siebie wszystko, bo mamy takie podejście, że jeżeli przeciwnik daje ci właśnie jakieś fory, coś ci próbuje jakby umilić ten czas, to to jest oznaka braku szacunku, bo dobrego przeciwnika się szanuje, tak? To jest tak jak w boksie, no. Zostawiamy jakby tam rzeczy, które się dzieją poza ringiem i już ma być pokaz umiejętności, jakiś tam taniec wzajemny, tak?
No tak, no jest pewien savoir-vivre zarówno i wśród graczy kompetytywnych, jak i graczy casualowych, gdzie...
Mhm. On jest po prostu odmienny, tak.
Mhm. Tak. Znaczy, są elementy wspólne. Zawsze należy przyjść, podejść do przeciwnika, zawsze należy podać mu rękę, zawsze należy według swojej najlepszej wiedzy opisać wszystko, co możesz zrobić na początku przed grą. Ten model może to, ten model może tamto. Później w trakcie meczu, jak rozpocznie się już rozgrywka, przesuwanie tych modeli, to wiadomo, że gracz kompetytywny powinien, właściwie nie powinien mówić, czy ktoś popełnia błąd w jego przekonaniu i tak dalej, ponieważ o tym błędzie za chwilę się przekona, bo inaczej się po prostu nie nauczy czasami, no.
Dokładnie.
I to jest też z jednej strony oznaka szacunku, z drugiej strony też kompetytywnej gry, kompetytywnego współzawodniczenia, że nie jesteś gorszy, jesteś taki sam jak ja, tak samo cię traktuję, ja bym nie zrobił tego, ty zrobiłeś to, popełniłeś błąd, jesteś gorszy.
Mhm.
Będziesz, nauczysz się, będziesz lepszy, przyjdziesz do mnie, nie popełnisz znowu tego błędu, jest spoko.
Dopiero wtedy. Mhm.
Ale też nie zgodzę się z drugiej strony z, z graczem casualowym, który będzie zawsze gorzej przygotowany, bo są prawdopodobnie gracze casualowi, którzy mają jakiś team, który nie jest topowy, mają go ograne setki, załóżmy meczy, może jest taka osoba, prawdopodobnie jest, która zagrała już tam sto meczy w nowym Kill Teamie, jednym teamem i stwierdza, że to jest jego jej team, zna wszystkie już matchupy, ale dalej się bawi wyśmienicie tym teamem, pomimo że wie, że nie wygra na niektóre matchupy, to przynajmniej będzie próbować.
No i jeśli...
No ale to jest raczej już definicja mimo wszystko bardziej gracza, który jest bliżej moim zdaniem to, co podałeś teraz, bliżej gracza właśnie competitive, a nie casuala.
Dokładnie.
Ja bym tego, bo jeżeli ktoś ma już setki gier rozegranych i mimo wszystko twierdzi, że będzie się starał wygrywać, tak, bo chce gra, i grać dalej tym teamem, bo chce, bo chce coś wykazać przed sobą, to to już jest bliżej definicji gracza kompetytywnego, nie casuala.
Mhm. Hmm. Czyli mówisz, że to jest też jakieś stopniowanie, no bo rozróżniamy też graczy, którzy podążają za metą, którzy po prostu będą wymieniać te teamy do momentu, aż nie siądzie im odpowiedni team, odpowiedni playstyle, który będzie na topie mety, żeby mógł tym spokojnie wygrywać. A są gracze, którzy trzymają się jednego teamu i chcą tym wygrać.
No tak, no jest to oczywiście ten stopień tej to- typowej, toksycznej power gamerki, który generalnie najbardziej chyba nielubiany jest właśnie przez normalnych graczy, którzy konkurują jak ja, bo niewolnicy mety i osoby, które się zachowują toksycznie, bądź nie daj Boże próbują oszukiwać, co się na przykład w naszym środowisku na szczęście nie zdarza, bo nie ma na to przyzwolenia, my tu tępimy po prostu jak zarazę.
Mhm.
No to takie osoby też dorabiają trochę z złego P R-u. Z drugiej strony gracze casuali, casualowi też mają takich przedstawicieli u siebie, którzy, to jest nagminne i tu Eszu się pewnie zgodzi, bo widziałem nawet, jak sam kiedyś grał w Necromundę, która w ogóle nie jest grą competitive i przeciwnik, który przychodzi i pierwszym zdaniem mówi, że nie zależy mu na wygranej, bo to jest nieważne i tak dalej, jest po godzinie grania, kiedy zaczyna przegrywać tak pospinany, jak za przeproszeniem barany jajca. <laughs> I to jest aż przykry widok, nie?
Tak, oczywiście jakby nie sądzę, że mamy graczy, którzy przychodzą, żeby przegrywać, tak? To jest tak jak w badmintona. Grasz na grillu, chcesz wygrać, tak? I tak samo przychodzisz na turniej, chcesz wygrać. Natomiast też trzeba trochę podejść do tego realistycznie. To znaczy, jeśli mamy Mateusza, który gra zespołem, teamem, który jest w miarę mocny i ma setki już gier rozegranych w tej edycji, i mamy gracza casualowego, który ma rozegranych tych meczy kilkadziesiąt i przyjdzie na turniej, to nie ma co się nastawiać na wygraną. Wgrajmy jak najlepiej się da, ale nie nastawmy się na to, że będziemy, zgarniemy pierwsze miejsce czy podium, bo wtedy możemy się odbić od, od, takiego, od takiego podejścia.
To jest fajne podejście, które ja dostrzegam w wielu graczach, którzy właśnie tak przychodzą na początku i mówią, dobra, rozegrałem właściwie osiem gier do tej pory, ale idę na turniej i, i moim golem jest to, żeby wygrać dzisiaj dwie gry z czterech i od tego chcę zacząć, ale już mówią dalej w kolejnym zdaniu, że na następnym turnieju bym chciał o jedną, dwie więcej, nie?
Mhm.
I to jest bardzo fajne podejście, takie stopniowanie tego, tak?
No wiadomo. Mhm.
Żeby, bo to, to jest fajnie, że to powiedziałeś, że takie podejście, bo to też, to też się zdarza i notabene właśnie u casuali albo pro wannabe, to jest też inna toksyczna <laughs> grupa, tak? Że przychodzą ze swojej piwnicy z kolegami, gdzie grali w trójkę i był, jest chłopak, jeden z nich, który ogrywa dwóch pozostałych, się czuje super, potem przychodzi na turniej i jest Titanic kontra góra lodowa, no ciekawe, kto z tego wyjdzie, tak? Kiedy się zderza z rzeczywistością.
Tak.
Dziwne, to tak działało, no nie? Ale no sorry, grałeś na dwa teamy z ilu?
No.
Hmm, dwudziestu?
No i graj z dwoma chłopakami, którzy nie konkurowali, tak? Na siłą rzeczy, jak przychodzisz na Dropzona, gdzie jest najwyższy poziom w Polsce i to jest generalnie największy taki event, jeśli chodzi o środkową Europę, to spotkasz tam najlepszych. Z założenia to nie są osoby, które grają w małym towarzystwie, tylko jeżdżą po całej Polsce, spotykają się właściwie ze wszystkimi graczami, każdy ma inne podejście, mają zupełnie inne doświadczenie, zupełnie inną bazę wiedzy, tak? Więc jest dużo takich, bo tutaj zahaczyliśmy wspólnie o parę takich właśnie grup, które dorabiają taką, nazwijmy to, złą gębę jednemu i drugiemu środowisku, tak? I warto zaznaczyć, chciałbym tutaj wyraźnie powiedzieć, że to jest jednak mniejszość.
Oczywiście, ja jakby nie wskażę ani jednej osoby, z którą, która ma typowe podejście kompetytywne, która jakoś miałem jakieś toksyczne do, doznania, bo, bo ktoś rzeczywiście, nie wiem, nie, poz, nie pozwoli mi cofnąć ruchu, bo nie wiedziałem, że ta, ta jego postać ma taką jakąś umiejkę. No, no okej, rozumiem, no gramy kompetytywnie, rozumiem, że ktoś mi nie pozwala, ale czy to jest, to nie jest toksyczne, tak? To jest jakby normalne podejście do grania. Niektórzy na to pozwalają, niektórzy nie. To też nie jest właśnie tak, jak Mateusz mówi, to nie jest tak, że to jest jakieś duże, duże ilości takich osób.
Ale jest na tyle dużo, że jest to grupa dostrzegalna niestety, dlatego jest w stanie tą gębę dorobić, tak?
Mhm.
Ale fajnie właśnie poruszyłeś temat tych turniejów Dropzona. Jakby też, żeby to dobrze brzmiało, ja uważam, że na takie turnieje warto chodzić. To nie jest tak, że ja przychodzę, jakby nie będę chodzić na turniej, bo wiem, że nikogo nie wygram. Nie. Turniej to jest najlepszy moment, żeby właśnie poduczyć tej gry. To jest jedyna możliwość tak naprawdę, żeby rozegrać cztery gry jednego dnia z totalnie różnymi zespołami, z totalnie różnymi przeciwnikami, nie, już nie tylko z jednego klubu.
Dlatego ja zmieniłem nomenklaturę nawet przy tym Dropzonie, że ja mówię, że to jest święto Kill Teama, bo to, to jest nie tylko kwestia turnieju, tylko to jest kwestia zebrania się w jednym miejscu z bardzo dużą grupą ludzi, którzy mają to samo hobby, mają podobne cele, można się z nimi pośmiać, wszyscy wiemy, że jesteśmy zawsze strasznie, z, z, aż brzuszki nas bolą od <laughs> hi hi ha ha po całym turnieju.
Tak.
I to jest fajne, tak? Dlatego tam się odnajduje jedna i druga grupa. <clears throat> Dlatego uważam, że taki strach przed turniejami, że o, bo ja pójdę tam przegra- i przegram. No i co? I przyjdzie ci, żona cię wyrzuci z domu, bo przegrałeś w plastikowe ludziki won. No nie rozumiem tego strachu, ale spoko.
Znaczy to też jest takie, że strach bardziej chodzi o to, że może się zniechęcę, to było takie fajne, ja pójdę tam, dostanę, że tak powiem, cztery razy w czapę i sobie wyjdę w humorze chujowym, <laughs> jak wiadomo.
No spo, spoko, tylko że to chyba też jest twój wybór, czy się zniechęcisz, czy nie, tak? No chyba mamy jakiś wpływ na, na to, jak coś odbieramy. No to jest kwestia tego, czy ktoś ma taką, taką mentalność właśnie, że to czynniki zewnętrzne narzucają mu to, co się dzieje z jego życiem, czy odwrotnie, czy on narzuca, tak? Ale to już jest jakby inna, zupełnie inne, głębsze podejście, tak? Więc inny temat.
No tak, ale tutaj już według tego, co powiedzieliście, to i gracze competitive, i gracze typowo casual, którzy przychodzą sobie na turnieje, przychodzą na turnieje, to jest już część wspólna. Oni ma, mamy wspólne hobby, przyzywamy te same żołnierzyki, jedni może przykładają większą uwagę do tego, jak są pomalowane, albo jak są zrobione, albo jak są skonwertowane, bo też niektórzy bardzo tutaj, jeśli chodzi o konwersję, szaleją, oczywiście w granicach rozsądku, no bo zasady narzucają niektóre, że tak powiem, rzeczy.
Mhm. No tak, żeby modeling for advantage nie było po prostu.
No tak, bo wiadomo, że czasami ktoś może stwierdzić, że w sumie skonwertuję tak, żeby mój snajper widział wszystko, bo będzie miał główkę wyżej na sztycy, no tak, no.
A żeby nikt go nie widział, tak?
E... Ale tak, jak sami wspomnieliście, to jest jednak święto, bo nawet jak osoba, która nie gra, albo bo nie chce mieć teamu, albo jeszcze jest za świeża, przyjdzie, zobaczy, jaka jest atmosfera na turnieju, jak ludzie się do siebie odnoszą, że to jest w miarę dość miło, że są w stanie się dogadywać, zobaczą bardzo fajnie pomalowane modele, dlatego między innymi tutaj e, zawsze powinna być e, nagroda dla takich osób, które przynoszą dobrze pomalowane modele jak e, Best Painted, bo to też rozwija to hobby w jakiś sposób, szczególnie casualowo.
Mhm.
Właśnie. Nie musisz wygrać turnieju, żeby dostać nagrodę. Przecież możesz na, najlepiej pomalować po prostu turniej na Kill Teamie.
Tak.
To też jest jakiś rodzaj yy, współzawodnictwa.
Tak.
No i ta nagroda zazwyczaj jest na równi generalnie, jeśli chodzi o wartość nagrody z, właściwie z pierwszym miejscem turniejowym, tak?
Mhm.
Więc to nie są jakieś drobne nagrody na tym, na tej edycji Dropzona, co nadchodzi. Nie wiem, czy ten, ten odcinek prawdopodobnie będzie opublikowany albo przed, albo zaraz po tej edycji. No to nagroda za Best Painted jest taka, że ludziom szczena odpada, więc <laughs> to też jest fajna opcja, nie?
No tak. Ten piękny smok, figurka smoka naprawdę
O, mm.
Mm.
warto. W ogóle dla mnie nowa edycja to, że mamy dwa punkty za pomalowanie, ja wiem, że dużo graczy kompetytywnych podeszło do tego ojej, to ja naprawdę o, tą zasadę z otwartymi rękami przyjąłem.
Dobrze, także do sedna. Yy, może na tak na koniec yy, jakieś rady dla tego, yy, kto jest, czuje się bardziej prosem, kto by chciał poko, po, że tak powiem, współzawodniczyć na naszych turniejach, Mateusz?
Szukać winy w sobie. To jest najważniejsze. Ja po prostu mógłbym, jakbym dostawał złotówkę za, każdy, za każdym razem, kiedy gracz, który jest tym właśnie tym pro wannabe, zwala winę na to, że przegrywa, że bo matchup, bo kostki, bo plansza, bo kierunek wiatru, bo kolega mnie szturchnął rano i to pokrzywdziło moją duszę i nie mogłem teraz grać i się skupić, no to nie siedziałbym teraz z wami tutaj, tylko byśmy to nagrywali z mojego jachtu, no.
Hmm.
Nie no, bądźmy dużymi, dojrzałymi misiami. Jeżeli przychodzisz na cztery turnieje z rzędu i z szesnastu gier, które rozegrałeś, wygrałeś dwie i jedną zremisowałeś, a resztę przerżnąłeś, to to nie jest kwestia kostek, chyba że nie wiem, że rzucasz monetą zamiast kostką i masz tylko jedynkę i dwójkę na niej, no. Nie, nie, to, to nie jest wyjaśnienie, trzeba być trochę uczciwym względem samego siebie.
Ale też tak na początek jeszcze, bo bardziej mi o to chodzi, że przychodzę do hobby i no dobra, fajnie, że są modele, fajnie, że są pomalowane, ale ja jednak trochę bardziej mi się podobało, jak wygrywałem, jak...
Mhm. Grać z najlepszymi.
To nie zawsze jest proste, bo zależy też od lokalizacji, tak? Bo jeżeli jesteś w Warszawie, to sytuacja jest banalnie prosta, po prostu przychodzisz do Matisoftu, tam są gracze Drop Zone i bardzo wielu innych graczy niezrzeszonych w Dropzone, którzy są naprawdę świetni i czerpiesz od nich wiedzę. Chodzisz po prostu grać z nimi, trujesz im, żeby z tobą grali, dostajesz od nich łupnia, ale przez tego łupnia się uczysz bardzo szybko. Po prostu szukać sobie jak najlepszych przeciwników. Gorzej, jeżeli nie ma się dobrej lokalizacji, wtedy polecam właśnie jeździć na turnieje przede wszystkim i po prostu pobierać lekcje na tych turniejach, tak? To jest najlepsza opcja.
Znaczy wydaje mi się, że jeszcze y, dobrą opcją byłoby Tabletop Simulator, tylko...
Tak, T T S oczywiście.
Mhm. Tylko że nie wiem, jak w tej chwili w tej edycji to wygląda, bo szczerze powiedziawszy nie przymierzałem się, nie grałem. Mam taką bazę pod nosem, więc nawet mnie to nie interesowało.
No, znaczy my jesteśmy w tej sytuacji mhm. właśnie, że u nas właściwie nikt nie gra na T T S-ie, mimo że tam jest cały czas ruch, bo są tam jakieś te turnieje organizowane przez Biranida nawet i tak dalej. E, tylko że nasze warszawskie community to ignoruje, bo ja jadę do Matisoftu piętnaście <laughs> minut i dla mnie to nie jest problem umówić sobie z dnia na dzień trzy gry.
Hmm.
Na żywo. Nie mam, op- nie chce mi się siedzieć przy T T S-ie, gdzie jeszcze pracuję przy komputerze, tak? Ale to jest oczywiście opcja, tak jak mówisz, dla osób, które, które nie mają takich warunków.
No tak, no bo są takie osoby, które do najbliższego ośrodka mają tam, załóżmy, kilka godzin drogi, żeby tam jeszcze się umówić i tak dalej.
Mhm.
Także T T S też jest fajną, że tak powiem, maszynką do yy,
Trenowanie.
trenowania, do uczenia się też. No i Mariusz, yy, tak na szybko, co byś doradził takiej osobie, której bardzo się podoba lore, bardzo się podoba feeling tego, że dwie elitarne drużyny ścierają się naprzeciw siebie, żeby przyjść na turniej i dobrze się bawić jako gracz typowo casualowy?
Tak, właśnie paradoksalnie taka sama rada, właśnie przychodźcie na turnieje, bo to jest po pierwsze właśnie, tak jak Mateusz mówi, spotykamy ludzi, którzy mają tą samą pasję i te same hobby, a po drugie graczowi takiemu casualowemu łatwiej jest wygospodarować, myślę, jeden dzień i zagrać cztery gry, niż przez miesiąc zagrać cztery gry, tak? To jest najszybsza droga do, do, do nauki. No i spotykamy rzeczywiście dobrych graczy tam, tylko nastawmy się na jakby realny gol, tak? Nie nastawmy się na to, że wygramy i potem się odbijemy, ojej, nie wygrałem, to już więcej nie pójdę. Nie, przyjdźmy następny raz, pograjmy, pogadajmy, pośmiejmy się z ludźmi i, i tym, w tym sposobem się, się uczymy.
Nawet jeśli twoim golem jest fajne spędzenie dnia, no to go osiągniesz, tak?
No.
No i już jesteś winnerem, no.
Oczywiście, na pewno go osiągnąć.
No i pamiętajmy, że na przynajmniej naszych dropzone'owych eventach to nie tylko kostki, ale też pętle mają znaczenie dla takich graczy.
Mhm.
Także byłoby, myślę, że byłoby to mniej więcej na tyle. Już poznaliśmy takie podstawowe różnice, podstawowe fakty na temat graczy casualowych, na temat graczy typu pełni competitive. Dziękuję wam za to, że jesteście tutaj ze mną. Moim gościem był Mariusz Esz i Mateusz Mikołajczyk.
Dzięki.
Dzięki.
Do zobaczenia, do następnego podcastu. Cześć.
Cześć.